Halo, halo, przy mikrofonie Gryzor, w pas się kłaniam. Słuchajcie, moi drodzy, przerwa była odrobinę, jeżeli chodzi o publikację filmików na moim kanale YouTube'owym, natomiast sporo się działo na kanale Twitchowym, na streamach. Tam stream bardzo prężnie się rozwija i tam wszystkich chciałbym również zaprosić. E, troszeczkę przerzucam jakby na wakacje, poprzez okres wakacyjny, przerzucam swoją działalność troszeczkę na Twitcha. E, natomiast tutaj oczywiście regularnie pojawiać się będą filmiki, może nie w częstotliwości już codziennej, jak to było do tej pory, ale myślę, że co drugi dzień jakiś film się pojawi, ale to takie sprawy organizacyjne. E, dziś na tapetę idzie T sześćdziesiąt dwa. Mój ulubiony czołg jak do tej pory. Jak widzicie, tutaj tych czołgów nie mam zbyt wielu, natomiast u-, o, udało mi się osiągnąć, e, tutaj wam pokażę, u-, udało mi się osiągnąć, o proszę, T sześćdziesiąt cztery mogę nawet wykupić, no proszę, bardzo fajnie, ale T sześćdziesiąt cztery zajmiemy się w, kolejn-, w jednym z kolejnych filmików. Czyli tak, e, informacyjny, udziało mi, udało mi się osiągnąć, e, tier czwarty, e, natomiast jeżeli chodzi o ogranie jak gdyby wszystkich maszyn, to a zobaczymy tutaj w, u dealera, y, po stronie zachodniej, dealers, y, tutaj przejdźmy tylko może do, y, dealera strony zachodniej, do Wolfi. No do Leoparda mi odrobinę jeszcze brakuje, jakieś osiem tysięcy punktów doświadczenia. Słuchajcie, ogrywam aktualnie M sześćdziesiąt Patton oraz T sześćdziesiąt dwa i z tych dwóch czołgów o wiele bardziej do gustu przypadł mi właśnie T sześćdziesiąt dwa, ale o nim za chwilę opowiem może podczas, e, rozgrywki. E, Patton, Patton był pierwszym z czołgów, który, e, uruchomiłem, jako że poszedłem na początku w to drzewko dealera, powiedzmy zachodniego, powiedzmy amerykańskiego. No i tam Patton był pierwszym trzeciotierowym pojazdem, który udało mi się odblokować. No, mocny pancerz, yy, mocna armata, ale mało zwrotny, mało ruchliwy czołg, prędkość maksymalna też pozostawia wiele do życzenia. No i cóż, największa chyba wada tego czołgu to jest ta wystająca bardzo, yy, bardzo kopuła, mimo tego, że twarda wieża w M sześćdziesiąt Patton, mimo tego, że ta wieża jest dość twarda, pomijając oczywiście tą taką mikro wieżyczkę z karabinem maszynowym, yy, no to, bo ona stanowi jak gdyby weak spot, weak spot na całej wieży M sześćdziesiąt, no to naprawdę czołg M sześćdziesiąt był takim moim pierwszym, który odblokowałem i sugerując się tym, co yy, opowiadał mi o tym czołgu mój kolega, no Tak już byłem tak nastawiony, że będzie to mój ulubiony czołg, ponieważ on zachwalał dosyć mocno ten czołg. No i faktycznie wszystko było fajnie, pięknie do momentu, kiedy nie odblokowałem T sześćdziesiąt dwa. I słuchajcie, T sześćdziesiąt dwa, ja tam miałem jeszcze zrobić upgrade mojego komandera, ale to może później w kolejnym filmiku pokażę.
Driver crank it. Affirmative.
T sześćdziesiąt dwa jest naprawdę sympatycznym czołgiem, <laughs> jeżeli można tak powiedzieć, tak określić, pojazd zmechanizowany.
Gunner, scan for target. Affirmative. Owner, ready up. Up. Driver, move out.
T sześćdziesiąt dwa. Przede wszystkim e, szybkość i zwrotność to jest to, co stanowi dużą zaletę tego czołgu. To po pierwsze. Po drugie, e, budowa, jak gdyby konstrukcja tego czołgu, a w szczególności jego wieży, pozwala na naprawdę fajne, e, no nie tyle kamuflowanie się w terenie, ale na takie zagrywki taktyczne, ponieważ ta wieża jest dość płaska w porównaniu do M sześćdziesiąt Patton. No i to daje nam o tyle przewagę, że możemy się chować za jakimiś dosyć niewielkimi, powiedzmy, wzniesieniami terenu i stamtąd prowadzić dość skuteczny ogień. Oczywiście to są takie, no właściwie to, to zależy od, też od sposobu grania, w jaki sposób wykorzystamy daną konstrukcję pojazdu, bo oczywiście odrobinę wyżej umiejscowiona jest armata M sześćdziesiąt, no ale tu T sześćdziesiąt dwa jednak Jednak w moim odczuciu jest czołgiem o wiele bardziej uniwersalnym, o wiele bardziej, mimo tego, że pancerz ma stosunkowo słabszy w porównaniu do M sześćdziesiąt, no to tutaj T sześćdziesiąt dwa, mimo tego, że tam pancerz jest bodajże o trzysta punktów słabszy, to jednak, jednak jego konstrukcja, szczególnie tej wieży, płaskiego kadłuba, jeżeli można tak to określić, no i jego mobilność sprawia to, że jest moim ulubionym czołgiem. Ale tymczasem zobaczmy, jak pójdzie nam ta rozgrywka. Tutaj jeden T sześćdziesiąt dwa już ogrywa. Już tutaj coś się dzieje. Za chwilę zobaczymy, za chwilę zobaczymy, jak to wygląda w rzeczywistości.
Identify. Hostile tank. Hostile P C, marked.
No proszę, trzysta siedemdziesiąt dwa. Oj, oj, tam jeszcze jeden był. Niestety. Dobrze, że tu M sześćdziesiąt Patton też jest.
Identify target. Hostile tank.
O, no pięknie. No, takie rozstawienie naszych pojazdów bardzo sprzyja mojemu, <laughs> mojemu zawodnikowi. Ojej, oj. Udało się jeszcze raz. No widzicie, z takiej, z takiej, może troszeczkę bardziej skontuję sobie to.
Identify. Hostile ally.
Oj, oj, trzech na trzech jest w tej chwili. Tak tutaj sobie z zawinkla bijemy, moi drodzy.
Identify target. Hostile tank.
No proszę, gąska, gąska.
Aj, kurczę, nie przymierzyłem. No to był taki <laughs> naprawdę słaby strzał. Ale bardzo podoba mi się zwrotność tego czołgu. Naprawdę jest, naprawdę jest... Oj. Kurczę, co ja robię? Nie biję w swoich? Przypadkowo? <laughs> O, o, gąska zerwana, widzicie? No ale już naprawiona, na całe szczęście. Eee, naprawdę, y, można kilka fajnych fragów wcisnąć za każdym razem, no ale jak wiecie, fragi nie są najważniejszym tutaj. Kolejna gąska. E, fragi nie są tutaj najważniejszym jak gdyby wyznacznikiem tego, jak to ogrywa, natomiast najwie-, naj-, najważniejszą jakby wartością jest ilość zadanego damage'u.
Identify target. Hostile tank.
Oj, pięknie. No i nie trafił. Kurczę, ale ja też nie strzeliłem. No taka bitwa pozycyjna w dużej mierze w tej chwili jest. Eee, no, wychodzi ktoś? Ja może tymczasem się wystawię. Ojej, oj.
Hostile target marked.
No proszę, gość nie, nie trafił.
No pen.
Aj, kurczę. Uj, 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 uj. Kolejna gąska, kolejna gąska, moi drodzy, i chyba to przypłacę właśnie życiem. Niemniej jednak, no dobra. Naprawiać, naprawiać, panowie, naprawiać, chowamy się, bo tutaj nie ma co. E, w tej chwili no prowadzimy, widzicie, ten, taka bitwa z zawinkla doprowadziła do tego, że możemy sobie spokojnie tutaj... <laughs> E, już chciałem powiedzieć wygrać, niestety, niestety nie udało się. E, słuchajcie, skoro tak to szybko poszła nam ta bitwa, to może jeszcze teraz dla porównania przesiądziemy się, przesiądziemy się do M sześćdziesiąt Patton, żeby był to taki filmik porównawczy i troszeczkę o, na temat M sześćdziesiąt Patton wam opowiem. Tutaj w Commanderze mam coś do wykupienia, jaką kole-, jakąś kolejną zdolność i myślę, że będzie to Reload Time Improved by dziewiętnaście procent. Hmm. Re-, y, nie, to wolę to. Oczywiście. I słuchajcie, M sześćdziesiąt Patton. Może troszeczkę e, informacji na temat samego czołgu. E, damage dwieście dwadzieścia trzy w porównaniu do, e, do T sześćdziesiąt dwa to słabszy damage zadaje. No proszę, tego się nie spodziewałem. Wydawało mi się, że ta lufa jest o-, odrobinę mocniejsza. Penetracja dwieście dwadzieścia osiem w porównaniu do dwieście pięćdziesiąt dziewięć. No proszę, czyli ten czołg ma jednak armatę słabszą, czyli troszeczkę się jednak przejeż-, przejęzyczyłem. Max Speed czterdzieści osiem w porównaniu do pięćdziesiąt przecinek cztery. Jeszcze zwrotność. Czy jest coś tutaj tego jak zwrotność? Nie, nie ma w tej chwili. Także moi drodzy, e, mocniejszy troszeczkę pancerz, więcej H P-ków, no ale my wolniejszy czołg i zobaczymy, jak nam pójdzie tym razem, e, M sześćdziesiąt. No wszystko fajnie, ale ten grzybek taki na czubku wieży, na szczycie wieży naprawdę nie ułatwia gry tym czołgiem. E, oczywiście, e, No, mimo tego, że, że w ten grzybek można przycelować, to wcale nie jest tak łatwo, chyba że zawodnik, delikwent jakiś stoi sobie nieruchomo gdzieś i ma wystawiony ten grzybek gdzieś nad powierzchnią jakiegoś wzniesienia, to wtedy oczywiście tak, to wtedy M sześćdziesiąt oczywiście, mm, oczywiście jest łatwym celem, natomiast jeżeli się porusza, to wcale bym nie powiedział, że tak w ruchu powiedzmy tego weak spota na wieży łatwo, łatwo trafić. Dość dużą zaletą M sześćdziesiąt z kolei jest właśnie dosyć spory pancerz. To znaczy, chodzi mi o wytrzymałość tego pojazdu. tysiąc czterysta praktycznie, tysiąc czterysta H P w tym pojeździe naprawdę, naprawdę robi dużą różnicę i możemy powiedzmy dwa trzy strzały, o, na topkę nas rzuciło, także całkiem ładnie. Możemy dwa, trzy, cztery strzały więcej przyjąć na siebie powiedzmy w stosunku do, do T sześćdziesiąt dwa. No ale też te nasze strzały nie będą, nie będą zbyt mocne. Ja tutaj polecam przy takim słabszym może czołgu też bić odrobinę może z High Explosives. Spróbuję zagrać właśnie High Explosivesami teraz. Zobaczymy też jeszcze, na kogo mi przyjdzie trafić po drodze. Nie mam oczywiście jeszcze map wszystkich e, obcykanych. Nie jestem zaznajomiony z tymi mapami, więc, więc naprawdę tutaj, e, więc naprawdę tutaj będę musiał, mm, będę musiał się troszeczkę bardziej skupić niż zwykle, moi drodzy. E, momencik, momencik.
Driver, crank it. Affirmative. Gunner, scan for targets. Affirmative. Loader, ready up.
No i jedziemy, moi drodzy.
Up.
Jedziemy w takim razie.
Driver, move out.
Mapa dosyć, dosyć fajna i tutaj na ten tier naprawdę możemy tutaj przynajmniej M sześćdziesiąt Pattonem coś zdziałać, bo <laughs> jak widzieliście, mimo tego, że tam troszeczkę wbiłem kilka celnych strzałów tą T sześćdziesiąt dwa, to jednak, jednak nie był to jakiś gameplay godny, godny uwagi. No może merytorycznie odrobinę nadrabiał wiadomościami na temat, na temat czołgów. Odnośnie samej gry. Ja już zachwalałem niejednokrotnie Armored Warfare, przede wszystkim za dynamikę rozgrywki. To naprawdę jest to, czym stoi, czym stoi ta gra. To już nie jest takie e, czyste, czysty camping, e, jak w przypadku, powiedzmy, e, w przypadku WOTA. No WOT już wiadomo, jest tak obcykaną grą na lewo i prawo, już wszyscy znają na pamięć każdy milimetr każdej mapy, więc tam naprawdę, mm, naprawdę ten próg wejścia jest jak gdyby po pierwsze o wiele większy, to to raz, a dwa, no proszę, no proszę, no proszę, tutaj biją, biją gdzieś tutaj z boku, moi drodzy, kurczę, no wjechałem w sam środek tutaj zadymy. Niezbyt dobrze to o mnie świadczy oczywiście. Dobrze, że ten typek mnie nie widzi.
Ajajaj. Ciężko mi będzie przeżyć tutaj dłużej niż jedną chwilkę.
Tracks up, moving out.
No dobrze, no dobrze. Być może się jednak uda tutaj przeżyć co nieco. Aj, kurczę, no wystawiłem się tutaj, wystawiłem się niesamowicie tutaj. Oj, i jak mnie w dupkę teraz będą tykać tutaj. No proszę, no proszę.
Being called out.
O! <laughs> Także słuchajcie, bardzo, bardzo leszczowy gameplay, ale mimo tego poszukam sobie może Pattona gdzieś w naszej, w naszej grupce i e, postaram się zagrać coś, e, coś lepszego. Mimo tego, że byłem na topie, to widzieliście, że dosyć słabo, dosyć słabo poszło. No ale dobra, nie, nie zawsze, nie zawsze jest się prograczem, a w moim przypadku przeważnie jest się dosyć e, wielkim noobem, więc także e, tutaj popatrzymy sobie, jak wygląda jeszcze chwilkę ta rozgrywka. Otóż, moi drodzy, jeżeli chodzi o sam Armored Warfare, to oczywiście, to oczywiście, tak jak wspomniałem wcześniej, dynamika rozgrywki tutaj to jest to, czym stoi ta gra. Naprawdę te czołgi z lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych są naprawdę o wiele bardziej zwrotne, o wiele szybsze od tego, co prezentują czołgi drugowojenne z WOTA i naprawdę, naprawdę tutaj, moi drodzy, ta gra, tutaj widzę przewagę. Oprócz tego, no graficznie. Graficznie może nie miażdży ta gra i tutaj War Thunder jest o wiele lepszym. O, jest Patton, możemy tutaj zobaczyć, jak Patton ogrywa w międzyczasie. Skoro ja nie potrafiłem tutaj pokazać, to oczywiście e, pokażmy, jak grają e, co lepsi gracze. E, słuchajcie, e, grafika. Oczywiście e, War Thunder jest grą, która, która zasługuje, powiedzmy, na, na większą pochwałę, jeżeli chodzi o, o samą grafikę. Natomiast, jak wiemy, War Thunder już jest dość leciwą grą, w sensie, no może nie leciwą, bo to jest złe określenie, ale jest grą, która miała już swoją pełną premierę w wersji pełnoprawnej, pełnej wersji i tam grafika już jest bardzo, bardzo dopracowana. Natomiast tutaj mamy do czynienia z alfą w takim czy innym <laughs> stopniu zaawansowania. Także tutaj, tutaj będziemy, o, tutaj będzie takie kurczę, no proszę, Patton na Patton, plus jeszcze, oj, kolega niestety tutaj dość szybko zejdzie w tej chwili. Nie przejmuję się oczywiście A M X-em, bo, bo nie ma, nie ma po co. Natomiast, natomiast będzie mógł tutaj się postrzelać troszeczkę z Pattonem. I prawdopodobnie wygra tą rozgrywkę, ponieważ T sześćdziesiąt dwa przyszedł mu w sukurs. Słuchajcie, graficznie jest o wiele lepiej niż w WOcie. Może tego tak nie widać na filmiku YouTube'owym, ale naprawdę ten poziom szczegółu, poziom detalu jest o wiele większy. No i Cry, CryEngine jest o wiele lepszym silnikiem, nowocześniejszym i zapewniającym o wiele więcej możliwości, jeżeli chodzi o odwzorowanie świata właśnie w grze. No i tutaj może niepełną, niepełnymi garściami jeszcze Armored Warfare korzysta z tego, z zalet tego silnika, ale już widać pierwsze takie, pierwsze oznaki tego, że wersja finalna może być coraz, coraz bardziej dopracowywana, coraz bardziej ulepszana i upiększana, bo przecież jednak mimo wszystko, pomijając ten aspekt, nazwijmy to symulacyjny, no to jednak fajnie, zawsze przyjemniej grać w ładny tytuł. Moi drodzy, no zobaczmy, czy ten y, zawodnik jeszcze y, uda mu się pokonać. O, tam Skorpion pocisnął szybciutko, nie wiem czemu tak się na tego Pattona rzucił. <laughs> W stosunku do tego, że o, czy ma tam pod ręką T sześćdziesiąt dwa. Tutaj ten Patton odrobinę tutaj troszeczkę słabo się zachowuje. Tak samo jak mój, którego wrak tutaj przed chwilą widzieliśmy. Tutaj mój Patonik stoi sobie tutaj, poległ, pokrył się już grubą warstwą rdzy i mchu. <laughs> Na tym polu bitwy wygląda odrobinę <laughs> jak jakiś, e, powiedzmy, mm, e, artefakt z zimnej wojny nuklearnej, gdzieś tam z czasów Fallouta, ale dobrze, bo tutaj wybiegam odrobinę e, za bardzo z tą dygresją. Moi drodzy, e, bardzo polecam Armored Warfare, bardzo fajna gra, e, przede wszystkim dynamiczna, ładna i w stosunku, polecam ją przede wszystkim dla graczy nowych, którzy powiedzmy nie są jeszcze e, zaznajomieni, czy też nie są jakby już prograczami praktycznie w Wocie. No tutaj bardzo polecam, polecam tym właśnie osobom, ponieważ próg wejścia w tą grę jest zdecydowanie mniejszy niż w Wocie. I tu oczywiście nie mówię o jakimś tam specjalnym skillu, ale o, o tym, że większość ludzi jeszcze nie zna na pamięć każdego milimetra mapy i dlatego też mamy oczywiście my jako początkujący gracze mamy o wiele, o wiele e, łatwiej i możemy o wiele e, więcej przyjemności jak gdyby czerpać, nawet nie, nie spędzając jakiejś chorej ilości godzin na poznawaniu e, poszczególnych map. Jak widzicie, w tej chwili no już zaczynamy wygrywać, także no także, także bardzo ładnie. Tutaj jeszcze kolega w T sześćdziesiąt dwa pięknie tutaj zaszedł od tyłu Pattona. No to już jest śmierć dla Pattona praktycznie w tej chwili. On już nie zdąży tutaj odbić piłeczki. Tym bardziej, że jeszcze teraz rykoszet wpadł. No i tak właśnie, to była bardzo szybka śmierć Pattona. T sześćdziesiąt dwa <laughs> też kolejny niczego nieświadomy tutaj <laughs> został zajechany od tyłu i też zakończył swój nędzny żywot. Moi drodzy, ale tymczasem tutaj Skorpion nie pozostawał dłużny. Gąska spadła tutaj oczywiście w tym T sześćdziesiąt dwa i teraz Tapczan. <laughs> Oczywiście.
Polski gracz Tapczan ma dosyć spory problem. Niemniej jednak chyba odbiję piłeczkę, ponieważ został tylko jeden skorpion przeciwnika, co, co niestety, niestety nie wróży dobrze, jeżeli chodzi o drużynę przeciwną. I mimo tego, że moje rozgrywki jakoś tutaj nie były specjalnie emocjonujące i jak, jak gdyby obnażyły tylko brak jeszcze skilla w moich rozgrywkach, no to myślę, że, że całkiem, całkiem fajnie te dwie gry przebiegły, przynajmniej tą wygraliśmy zdecydowanie, zresztą poprzednią prawdopodobnie <laughs> też. No i tutaj Skorpion już jeszcze coś tam próbuje się odgryzać, nie na dużo mu to przyjdzie, jak widzicie. Tak właśnie, kolega tutaj siedem fragów, Tapczan siedem fragów zdobył, no niesamowity gość, <laughs> moi drodzy. Także cóż, Wiktoria, kolejna Wiktoria. Słuchajcie, może to nie było zbyt dużo emocji, mam nadzieję, że merytorycznie było całkiem przyzwoicie. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę, trzymajcie się, czołem.